Cześć, z tej strony Łosio, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym materiale serii poświęconej grze War Thunder. Dzisiaj na początek można powiedzieć ziemi naszej sól, czyli bitwy symulacyjne w czołgach. Znaczy czołgach to może złe określenie, bo naszym tutaj daniem głównym będzie Jagdpanzer IV, czyli niszczyciel czołgów niemiecki z 75 mm armatą. Ja już od razu nas tutaj dołączę, bo nie wiem, ile będziemy czekali. O, okazuje się, że będziemy czekali bardzo krótko. No to cóż, nie będę miał okazji, żeby zbyt dużo pogadać. Mapa to tryb bitwy White Rock Fortress, czyli po prostu będziemy się tłukli. My jesteśmy tutaj, południowy zachód, przeciwnicy są na północnym. O, a to się jednak pozamieniało, to przeciwnicy to jest południowy zachód, my jesteśmy na północnym wschodzie. Bierzemy Jagdpanzera czwartego. Na początek tutaj w ogóle wszystko jakoś tyłem naprzód jest poprzestawiane. No dobra, to pojedziemy sobie tą taką górną częścią, podjadę sobie tutaj po tędy, o, do góry wjadę na teren tego fortu. No i gdzieś tam miejmy nadzieję, że znajdę sobie miejsce do czatowania. Jagdpanzer IV jest bardzo fajnym pojazdem na tym tierze, z przodu zdarza mu się sporo pocisków odbić, natomiast no, jak to bywa zwykle z niszczycielami czołgów, trzeba bardzo, bardzo uważać na ogień z boku, bo tutaj jakby te 34, nawet 76 mm armatą potrafi sporo nabruździć i nie ma większych problemów z tym, żeby nas z boku trafić. A tutaj jakieś dziwne rzeczy widzę, że tutaj już u nas na punkcie coś się dzieje. Punkt jest chyba przejmowany w ogóle jakimś cudem. Nie wiem, czy ktoś tu wylądował samolotem, czy coś się tutaj wyprawiło. Jakieś ostrzały artyleryjskie, nie ostrzały. No muszę tam czym prędzej wjechać. A to jakieś strzelanie jest. Matulu, co tu się dzieje? Myślę, czołg przeciwnika. To już nasz, Panzer IV. Jakimś dziwnym trafem się tutaj pojazdy wroga pojawiły. Nie wiem, jakim cudem tutaj Kawus tak szybko się zjawił, ale już ten punkt jest przejmowany przez naszą drużynę. Ostrzały artyleryjskie lecą raz po raz, trzeba bardzo na nie uważać, bo przy takim zagęszczeniu nie trudno o pocisk z haubicy, który gdzieś tam od góry nas trafi. Zresztą widzicie, że mamy już uszkodzoną lewą gąsienicę. Już zaraz ten punkt będzie przejęty, więc będziemy się mogli stąd szybciutko zabierać. Przed ostrzałem artyleryjskim. Ok, udało się przejąć strefę.
Pojawiły się pierwsze wozy przeciwnika. Krótki pocisk. <laughs> Pierwszy pocisk wystrzelony w trakcie bitwy i taki wstyd. Dobra, zaraz poprawiamy się. Ok, weszło, pocisk przebił przednią płytę główną T-34-57 i załatwił całą załogę. Po prawej stronie ktoś tutaj chyba obrywa. Słychać ten charakterystyczny dźwięk rozdzieranej stali. Takie ding. Znaczy ding to raczej trochę jakby był rykoszet. Dobra, jedziemy. Tutaj nasz Panzer 4, nie wiem, czy oberwał. Po lewej stronie jest tutaj T-34. Kurczę, muszę chyba wyżej tą lufę podnosić, bo mam wrażenie, że te pociski szorują po ziemi. Naczelny celowniczy tutaj chyba nie skalibrował dobrze optyki na dzisiejszą bitwę. T-34 bardzo szybko zdążył już podjechać. Muszę być ostrożny, żeby nie pokazać boczków, bo w wypadku Jagdpanzera pokazanie boczku to praktycznie koniec gry jest dla nas. Wystarczy uszkodzenie silnika, już nie możemy się obracać i jesteśmy na łasce naszego przeciwnika. Tutaj po lewej chyba czysto jest. Dać ogień broni maszynowej. Po naszej prawej stronie jest Panzer 4. We dwóch jest zawsze raźniej. Z przodu Hetzer. Hetzer's gonna hats. Ta strona wystrzał. Hetzer się strzela. Tutaj z T-34. Podnosimy i trafienie. Kolejny pojazd zniszczony. Czy tam się nikt nie kręci? Nie. Koniec tunelu czysty. Nacieramy w trójkę. Nie powiem, że jesteśmy na miejscu, ale połowa drogi już za nami. Po lewej stronie teraz trzeba będzie uważać na respawnujące się pojazdy wroga. Jest zniszczony jakiś wóz. Okej, stąd tutaj sprują do naszych. Trzeba będzie zbadać tą sprawę. Hetzer chyba oberwał. Jego działo milczy, tak? Mamy niszczyciel czołgów.
Okej, trafienie zraniło celowniczego i zraniło kierowcę. I koniec, mamy już zamiecione. Su-85 na naszym koncie. Trzeci wóz przeciwnika zniszczony. Aż Helmut, kapitan, świętować będzie po powrocie do bazy, o ile oczywiście wróci. Nawet jak widzicie, że wszyscy jadą na punkt, to warto jednak czasami się rozejrzeć, bo taki samotny Su-85 potrafi ostro nabruździć, tym bardziej, że jego armata na tym tierze jest wprost zabójcza. Będę się tutaj kręcił, starając się wyłapać wozy przeciwnika. Być może jakieś plecki zrobimy.
Somebody cover me! We have taken the initiative. Attention to the designated grid zone.
Okej, Panzer IV, już wydawało mi się, że zobaczyłem kolejnego Rosjanina. Czołg sterowany przez NPC-ów, warto je niszczyć, bo one zdradzają naszą pozycję. Okej, drugie trafienie niszczy ten wóz. Mamy tutaj kolejny wóz przeciwnika, NPC-owy. To już jest zniszczony, ale tutaj jest maszyna do zniszczenia. Znów za nisko ten celownik. Coś, kurde. Nie mogę tej poprawki dzisiaj nałożyć. Okej. Tym razem szczęśliwie pierwszym pociskiem niszczymy wóz przeciwnika. Tutaj trzeba być czujnym. Dobra nawierzchnia jest i dzięki temu mogę rozwinąć wysoką prędkość. Być może zdążę nawet jakieś plecki zrobić. Po objechaniu całej mapy. Tutaj nasz Panzer IV się tłukł na zamku.
A little more effort and victory will be ours.
Jeśli chodzi o flagi, to póki co to całe przejmowanie odbywa się po naszej myśli. Jak widzicie, punkt B, punkt przeciwnika już prawie flaga została przeciwnika zwinięta. U nas jest jeszcze połowa. Więc miejmy nadzieję, że zdążę dojechać na czas. Ok, mamy T-34. Rykoszet. Oj, bardzo niefartowne trafienie. Tylną płytę. A spróbuję zniszczyć silnik. Teraz weszło. Podpalony. Kolejne trafienie, też będziemy ładować silnik. Znowu podpalenie. No i teraz, jeśli będzie trzecie podpalenie, to będziemy mieli spokój. Ok, trzecie podpalenie, już się skończyły gaśnice na pokładzie, więc facet się swajczy. Więc ja jeszcze będę walił tutaj w wieżę. Trafienie w wieżę. Nie udało się załogi rozwalić, ale jakiś tam zapłon nastąpił i mamy kolejny, czwarty już wóz przeciwnika na naszym koncie. Jadę szybko na punkt, żeby nie dopuścić do zwinięcia flagi. Trzeba uważać na lotnictwo. To chyba nasz. Mamy tutaj jeszcze pancera czwartego, który przyjechał nam na pomoc, bardzo fajnie. No, ten szybki marsz okazał się bardzo skuteczny dla naszej drużyny. Objechaliśmy temat, wygraliśmy kilka pojedynków ogniowych. W zasadzie jedyne uszkodzenie, jakie udało się nam odnieść, to tylko ten początkowy ostrzał artylerii spowodował. Victory is close. Jedzie chyba nasz, dokładnie sylwetka pancera 4. Trzeba być bardzo czujnym, bo w takim momencie chwila rozprężenia potrafi odwrócić całkowicie losy bitwy. No i przede wszystkim trzeba uważać na lotnictwo, bo tutaj jedna celnie zrzucona bomba o dużym wagomiarze wysyła wszystkich na łono Abrahama. Okej, no to co? Mamy chwilę. Wykorzystam ją tutaj na rozglądanie się po okolicy. Raczej od wrogiego spawna będę się tutaj spodziewał, że coś przyjedzie. O, słyszałem pojazd. Tutaj przejmujemy strefę A. No, widzę, że na punkcie B przeciwnicy coś tam zaczęli działać.
Czyli nasze wojsko zostało odrzucone. No i tak myślę, że tutaj ta wymiana ogniowa odbywa się ze zdecydowaną korzyścią dla naszej drużyny, czy nie? 4, 3, 3, 1, 3, no chyba tak, chyba tak. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać. Dobra, ruszamy na południe, tym razem zaczniemy cisnąć tak jak poprzednio. No i zobaczymy, czy się ktoś napatoczy. Teraz już tych graczy jest zdecydowanie mniej, ale zostali, można powiedzieć, ci najsilniejsi. Więc trzeba bardzo uważać, żeby nas tutaj nikt nie pacnął. A w tym momencie to wróg może być już dosłownie wszędzie, bo minęło tyle czasu od początku bitwy, że... Okej, mamy przeciwnika. Trafiony, Cannon Bridge. Troszkę niżej. Kolejne trafienie. Na długi dystans. Trzeci pocisk chybił. Już ucieka. Zdaje się, już ma dwóch załogantów tylko sprawnych, ale no dalej będzie potrafił ugryźć, bo póki załoga jest na pokładzie, to czołg strzela, póki strzela, stanowi zagrożenie. O kurczę. Paulo Coelho War Thundera się we mnie obudził. Szkoda, że nie udało się gościa zniszczyć, ale jak myślę, napędziłem mu stracha, no i przede wszystkim wiem, gdzie typ jest. Jedziemy teraz po niego. On się tak chyba tutaj z boku schował, żeby ewentualnie sadzić strzały do tych pojazdów, które ewentualnie będą jechały przejąć punkt, bo właśnie zawsze obserwujcie tutaj flanki. Słychać wymianę, jakąś bardzo intensywną wymianę ogniową. T34-57 naszego zgarnął. To mi się... Nie, coś tam jest. Jest, słuchajcie. Jest typeczek. Jest typeczek.
A little more effort and victory will be ours.
O, załatwił mi celowniczego. Muszę uważać, muszę zjeżdżać stąd. Dawaj, dawaj, panie celowniczy.
Może go to skusi do tego, żeby wyjechać, czy nie? No nie mogę lufy opuścić, serio? Dobra, skoro koleżko żeś teraz tak skiepścił. O Jezu, ja też skiepściłem. Pojedynek, kurde, paralityków. Dobra, walimy teraz tu. Albo i nie, albo i nie. No niestety, mimo tego, że wypatrzyłem gościa, wszystko przeszło przez peryskop i zmieniło moją załogę w Tatara. Oj, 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 bardzo zlamiłem, powiem wam, bardzo zlamiłem. Na szczęście mamy jeszcze jeden wóz do swojej dyspozycji. No i znamy lokację gościa. Pojadę jeszcze raz w tym kierunku. Może tym razem objadę to zewnętrzną stroną. No myślę, że wynik i tak nie jest taki zły. Dwa przejęcia strefy. 4 wozy wroga zniszczone. Aż powiem wam, że dało się tego gościa jako piątego killa zawiesić. Natomiast nie wiem, chyba jestem nieprzyzwyczajony do strzału właśnie na tak krótki dystans, albo coś znowu pozmieniali w tych celownikach. Ja dawno nie grałem Jagdpanzerem czwartym, ale widzicie, że gdzieś tam mi ten pocisk szoruje po ziemi. Co najmniej dwa pociski, które powinny być pewne, biły. A one zdecydowanie mogły przechylić szalę zwycięstwa. Zbliżamy się powoli do bazy przeciwnika. Ktoś tu stoi. Znów oczywiście przyrżnąłem w murek.
Attention to the map.
Okej. Mamy tutaj obronę w cudzysłowie złożoną z botów. Jeden się jeszcze uchował, wpadł na nasze konto. Zawsze to jakieś dodatkowe punkty. No i trzeba uważać, żeby nie dostać strzała z tych wysoko położonych wieżyczek. Powolutku zbliżamy się do spawna drużyny przeciwnej. Tu jest wyższe ryzyko spotkania wozów przeciwnika, ale i też wyższa szansa na kolejne kile i pomyślne łowy. Ok, nasza drużyna przejmuje punkt B.
Coś tam się wydarzyło, bo już przestali. Muszę uważać, żeby nikt mi tutaj nie zjechał z prawej strony. Tam gdzieś był ten gościu, który nas zgładził ostatnio, tak mi się wydaje w każdym razie. To było ładne kilka minut temu, więc mógł się przemieścić. Coś tam się kopci. Miejmy nadzieję, że to on. <laughs> To już lotnictwo przeciwnika nie próżnuje. Wowslaw P2 zniszczył naszego Panzera 4. Boję się, że los mojej załogi będzie podobny niestety. Bo jak tylko przeciwnicy się zorientują, że coś tam przejmujemy, to będą mogli tutaj interweniować właśnie zrzucając bombę. Trzymajcie kciuki za nasze lotnictwo myśliwskie, żeby teraz dało radę nas uratować. Okej. Okej, przeciwnik strzał z prawej strony tutaj. Postaramy się dać mu karę. Tak, zagapiłem się, a tu się misja okazała zakończona sukcesem. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten materiał <laughs> jako debiutancki wam się spodobał. Myślę, że wynik całkiem spoko. Jeden wóz stracony, ale mamy na koncie 4 wozy przeciwnika sterowane przez graczy i na dokładkę zdaje się jeszcze 3 wozy sterowane przez boty. To tam wiadomo, że jakiś tylko bonus punktowy. No i nic, no i nic. Mam nadzieję, że ten przejazd pokazał wam, na co stać Jagdpanzera IV. To naprawdę jest ciekawa maszyna, która potrafi ukąsić. Ma oczywiście swoje wady, głównie takie, które trapią zazwyczaj niszczyciele czołgów, ale moim zdaniem warto się tą maszyną zainteresować. Dobrze, no to cóż, jeśli materiał się wam podobał, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo kolejny materiał już wkrótce. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, no i oczywiście ponownej wizyty na moim kanale. Materiał przygotował dla was Łosiu. Do zobaczenia w kolejnym materiale albo gdzieś tam na polu bitwy. Cześć!